Dzisiaj omówimy budowę kwasów tlenowych z grupy trzynastej układu okresowego, którą tworzą borowce. Ich przedstawicielem jest kwas borowy. Przyjrzyjmy się budowie strukturalnej cząsteczki kwasu borowego. Cząsteczka kwasu borowego składa się z atomu boru w centralnej jego części, który jest trójwartościowy. Każda z tych wartościowości boru łączy się z atomem tlenu. Atom tlenu jest dwuwartościowy. Każdy z atomów tlenu połączony jest z jednym atomem wodoru. W ten oto sposób uzyskaliśmy wzór strukturalny kwasu borowego, który sumarycznie można zapisać jako H trzy B O trzy lub B O H trzy. Dziękuję.